O kurde, gdzie oni mnie prowadzą, patrzcie na to.
The dirty, the dirty.
Yeah, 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 I can see.
Dirty.
Coraz ciekawiej, coraz ciekawiej. Hello? Wait one second, I have to change the set. Jestem już na Filipinach i na dzień dobry są fajne przygody. Po pierwsze, nie ma internetu w pokoju, który wynająłem z Airbnb oczywiście, link poniżej. E, nie ma internetu, tak, ale już się kontaktuję z panią. Przygoda na Filipinach kolejna to taka, że zablokowałem sobie kartę filipińską, trzy razy pin zły podałem, także zostałem bez kasy, całe szczęście z Revoluta jeszcze coś mi miałem, Revoluta też bardzo polecam, link poniżej, oh my god, jaki reklamowy odcinek. Anyway, zobaczcie, jaki mam super widok z pokoju, pamiętacie widok z pokoju w Colombo z ostatniego, przedostatniego, czekajcie, przedostatniego odcinka? Patrzcie, jaki mam tutaj widok fajny z pokoju. No, taki widok. Widoku nie ma po prostu, no ale elegancko, idziemy na basen. Chodźcie, pokażę wam basen. No i jeden rzut na mój pokój, no bo wiadomo, trzeba pokazać, a więc tak to wygląda. Koniec. A co ciekawe, tutaj winda dla pracowników jest normalnie dostępna dla każdego, patrzcie na to. Ścianę. Wczoraj się oparłem i... Kur... Dobrze, że nie wypadłem z windy. W Polsce by coś takiego nie przeszło, a na Filipinach przychodzi, jest elegancko. Okej. Wejście na basen. To jest jeden z powodów, dla których wziąłem właśnie ten apartament. Bo jest takie fajne, takie fajne, takie fajne. No co takie fajne? Taki fajny basenik, no z takim widoczkiem. Nie chcieli mi pozwolić pływać, ale pozwolili, bo mam zajebisty dar przekonywania. Nie chcieli pozwolić, bo jest jakaś impreza. O Jesus, przepłynę. Przepłynąłem jedną długość i nie mogę mówić. Może mi się uda wkręcić na imprezę. Nam może. Idę pływać dalej, kondycja musi być. Dobra, włączyłem tutaj nagrywanie specjalnie w tym budynku, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak wygląda lobby, z którego wychodzę i, i gdzie jestem, i pokój, gdzie wynajmuję. I pokażę wam miejsce, w którym wczoraj jadłem. Mam nadzieję, że będzie jeszcze otwarte.
Hi. Hi.
Ta, ta dziewczynka jest potencjalną vlogerką, bo się pytała, czy jestem vlogerem. Powiedziałem, że tak, także chciała być przez chwilę we vlogu. O. <laughs> Good luck, bye bye.
To jest pan ochroniarz z tego budynku, który ma talent komediowy i ja mu wczoraj powiedziałem, że powinien być komediantem, a nie security.
I'm not security, I'm comediante.
Oh, okay, so you're pretending, yeah? To jest ta dzielnica, którą właśnie trochę chciałem wam pokazać, żebyście zobaczyli ten kontrast. Wychodzę ze swojego... O, widzimy nawet Krzysia z Go Deep, którego wczoraj spotkałem. No i tak, no. Tutaj jest to przejście. Widzę, że jeszcze nie otwarte, bo to tutaj było. Tutaj wczoraj jadłem, ale zapytam się tej pani. Open later? The food? Kaon? Unya. U- Unya, yeah? Okay, thank you. Pani powiedziała, że później będzie otwarte, to pokażę wam klimat później. O, tutaj jest mega, naprawdę ludzie przychodzą, mówię, tutaj są takie, no drapacze chmur to może za dużo powiedziane, ale wieżowce, baseny i tak dalej, wyższe sfery filipińskie. A tutaj jest taki klimat już, a tutaj już jest taki klimat mega uliczny.
I said the last drink was the last drink. You make it hard to leave. We're telling secrets in the dark while drinking whiskey neat. I would fall in a second if you let me. 'Cause you're all that I want. Could you let me in? The last drink was the last drink, but I don't wanna leave.
Yo, what's up? Lu- Patrzcie, ci wszyscy kolesie, co tutaj są, pytają się, czy jestem youtuberem.
I wanna get
Tak, jestem youtuberem.
Hi.
closer.
Yo, hi, what's up?
Don't want this night to be
Hi.
<laughs> Witamy na Filipinach.
over. I wanna get closer.
Positive vibe, yeah?
It's not over yet.
Huyata. <laughs> Pizza.
What's that? What's that?
We could go back to my place.
Pujata.
'Cause I don't wanna.
Go. Pizza.
Chłopaki mi pokażą, gdzie jest boisko do kosza, które chciałem wam pokazać. Także wchodzimy w ciekawe y, dzielnice i okolice. Zostańcie ze mną.
Ato kalibaya.
Yeah, yeah. Hello.
Good evening.
Good evening. Oh.
Ala evening. Evening.
Yeah, it's almost evening.
It's a martini. Layo ba ya mo doon? It's layo layo.
Yeah, yeah, yeah.
It's far. Oh, it's those.
Far. Okay.
<laughs> Ano those?
Go.
Ano bitaw no? Ano those ba four man?
Yeah. Pani coś smaży.
Let's go. Go.
O.
Uy.
Cie, w ciekawe miejsce idziemy, patrzcie na to.
Let's go.
There?
No.
Yeah.
Uy, diri man kinit.
Basketball court.
Come on. Let's go. Come on.
But the, the, yeah, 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 but the one, I'm talking the one with the food, you know, where is a lot of people, Filipino people.
Come on.
Not the new one, the old one. You know which one?
I don't know.
You don't know? Okay, show me the one you know.
Only there.
Let's go.
Ah.
Tutaj pani ma sklepik. Hello!
Hello.
Zobaczcie, jaki sklepik fajny. Hello! No i to są klimaty.
What's your name?
Damian! And you?
Damian lagi. Damian.
Yeah.
Damian. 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 The court?
The, the basketball court. Kolejny sklepik, patrzcie na to, tu jest kolejny sklepik.
Adoy.
Daddy, daddy.
Alina, oy!
Hello.
Ato ta square. Come on.
Okay, let's go. Musiałem zmienić ustawienia, bo wchodzimy w ciemne klimaty.
Chili ka man yung matabay.
I tak jest ciemno, ale dobra, coś tam widzicie.
Kati ko siya. Chili pa naman. Chili. It's silly.
Okay.
Let's go.
Yeah.
Oh, chicken! Chicken manok!
Yeah, chicken manok.
Chicken manok, chicken.
Let's eat it.
Chicken manok! Manok siya! No. Ano, napay sa akong manok. Napay aw aw. It's dog! Dog! Manok! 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 Let's go!
Nie wiem, czy oni mnie prowadzą w dobre miejsce, czy nie, ale idę tak czy siak. Mówiłem im, że chodzi mi o boisko do kosza, no i idziemy, idziemy, idziemy. Ciekawe, ciekawe korytarze przyszliśmy.
Let's go!
Okej. Okej. Gdzieś jesteśmy. You should be YouTuber also, you know. <laughs>
What?
Zobaczmy, gdzie ma zaprowadzę. Straż pożarna.
Unique.
Ah, not this one. No, not this one. Uh, but, but okay, let's, let's see. Let's see. Nie to chciałem. Przyprowadzili mnie. Przyprowadzili mnie na nie to boisko, co chciałem, bo chciałem odkryte, które widziałem z okien od Krzyśka. No ale jesteśmy tutaj, więc co? No tutaj nie ma nic do pokazania. Grają kolesie, czekajcie. Poka-
Yeah! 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 Yeah!
No i to jest to właśnie, co jest takiego mega fajnego, wręcz zajebistego. Te dzieci nie rozumieją, więc można mówić takie słowa. Na Filipinach, gdzie pomimo tego, że mają, mają tyle, ile mają, no. Mają tyle, ile im do szczęścia potrzebne. Potrzeba i to szczęście tutaj aż kipi. Widzicie to?
Ato.
Polskie dzieci powinny się uczyć, pomimo tego, że te dzieci mają tutaj naprawdę mało. Już mnie pytało o pieniądze, <laughs> ale nie mam przy sobie pieniędzy. To, to są szczęśliwe. To jest to, to jest to.
Wanna waste no precious time. So let's go back to my place.
Woo! Flying Oh!
If it's only for tonight, let's make it count. I love it how your touch feels.
Oh! Hey!
I love it how you look at me in my place.
Bakit?
No, I don't wanna waste no precious time.
Tak, tutaj są te właśnie bloki, jak widać. I tutaj no cały czas szukamy tego boiska. Ale chcę wam, chcę wam pokazać klimaty jeszcze.
Nagka-birthday ka. Ayaw lagi
Hello.
Lo! Lo! Uy!
My friend, welcome to the future.
<laughs> Future! I thought, I thought it's now.
There.
Okay.
Ah, Sinulog, sinulog.
<laughs> Coming soon, yeah?
Yes.
Nice.
Ah, uh, this is a natural sources of this place.
Nice. Nice.
Taga-Europe man na!
Taga Europe na. Thank you. Gawas.
Thank you. Thank you.
Ah, ah, my
Dobra, znaleźliśmy to miejsce, no. Znaleźliśmy to miejsce, ty...
Mama loka boo boo. They shout, oh mama daddy, shut up your mouth. Yet you can daddy. Oh no, my daddy's an ugly show. Close your mouth, go away. Mama loka boo boo day. Yeah, very good.
Nice to meet you. Nice to meet you. I'm going to...
Thank you, thank you for your kindness.
Thank you, thank you. Dobra, znalazłem to boisko do kosza, które widziałem od Krzyśka z tego, no... Mówię, no dobra, no, zo, zo, zobaczcie na to, jest ciekawie, chciałem to pokazać.
You said the last kiss was the last kiss. Make it hard for you to leave. We're telling secrets in between the sheets. I don't want you to leave. I would fall in a second if you let me. 'Cause you're all that I want. Would you let me in? The last drink was the last drink, but I don't wanna leave.
Typ tam sika w ogóle, nie? Ten typ tam sika.
I wanna get closer.
Mega klimat.
Don't want this night to be over. Wanna get closer, it's not over yet. We could go back to my place, 'cause I don't wanna waste no precious time. So let's go back to my place. If it's only for tonight, let's make it count. I love it how your touch feels. I love it how you look at me in my place. No, I don't wanna waste no precious time. Don't waste no precious time.
Go back to my place, don't waste no precious time.
Te bloki. Z któregoś okna tutaj widziałem właśnie to.
Go back to my place, don't waste no precious time.
Okej. Mission complete. Znalazłem boisko.
Complete.
Patrzcie, co się dzieje w ogóle, nie?
Uy. Ticket.
Mega, mega. To są Filipiny, to są Filipiny. Wi, wi, wita,
T V. Shark, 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 shark.
witamy na Filipinach.
Precious time.
No, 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 no.
I wanna get closer. Don't want this night to be over. Wanna get closer, it's not over yet. We could go back to my place, 'cause I don't wanna waste no precious time.
Wychodzimy.
So let's go back to my place. If it's only for tonight, let's make it count.
Right. Oh, hello.
I love it
Uh, this, this the place where I, if you enter this place, lahing-lahing,
Nice to meet you.
You're so handsome man.
you can, yeah, you can, can you can, can you can, uh, what is that? How about, how about this, guys?
Can you ba?
Uh, this is, uh, this is a, uh, palahubog, palahubog, kwan.
Palahubog.
Oh, palahubog, palahubog.
You, you speak Bisaya?
Drunk, yeah?
You know you
Drinker, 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 drinker.
Ah, gamay, gamay.
you you you, you, you understand speak Bisaya?
Mama Luka.
Gamay kayo.
So because I'm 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 not fluent in English.
Di na ma, pwede ang beer.
Okay.
Ngano man, why man?
You, you speak Bisaya?
Ha?
Gamay kayo.
Gamay, okay.
Asin.
Gwapo ka.
Oh, salamat, salamat.
You're so handsome. So handsome.
Nganong, nganong, day, satanas ka Out, out.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
What is your name?
Satan is out of the place.
Damian, Damian. Yes.
Damian, Damian, I'm Nelson.
Only
Nice to meet you. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
you,
Nice to meet you.
I'm working in school.
you can, you can you drink?
Okay.
Can you, you can drink?
No, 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 no.
Oh.
I have to go. I'm very hungry. I'm going to eat.
But thank you for your,
Damian, thank you so much.
Thank you also.
thank you, thank you, thank you.
Thank you also. Have a good day.
Okay, okay, okay,
Bye bye.
Damian, thank you.
okay.
Thank you. No trochę tak jest, że tak samo jak na Sri Lance, to tutaj momentami też może być to przytłaczające, że właśnie... No ale no nie ma się co dziwić, no biały się tutaj za często nie pojawia, jeżeli w ogóle kiedykolwiek. Szczerze mówiąc to wątpię. Dlatego tak... Yy... O, chcą się poskakać. Dobra, zobaczmy, co tu się będzie działo. Interakcja z kamerą. No, I'm just talking like, you know. Let's see what's gonna happen if I put the camera for, you know, in front of you. I'm a YouTuber. What's that? Sign? Gang sign?
Your t-shirt so very nice.
Thank you, thank you. Już by pewnie chciał moją koszulkę. Okay, thank you guys, see you. Take care. <clears throat> Bye bye.
Bye-bye.
Także tak jak mówię, może być trochę przytłaczająco momentami. No i trzeba też oczywiście wiedzieć, kiedy się wyautować, że tak powiem. No.
Piękny zachód słońca. Było grubo, było grubo. Różne wzroki widziałem, tam byli też troszeczkę patologiczni ludzie, ale też co widziałem, dziewczyna chciała w ogóle pokazać, nie wiem, czy ona chciała pokazać znak jakiegoś gangu, czy coś, zrobiła jakiś taki dziwny znak. Jest kolejny dzień, edytuję ten materiał i dopiero przy edytowaniu zobaczyłem, że ta dziewczyna non-stop pokazywała środkowy palec. Nie wiem do końca, o co chodzi tutaj w Azji z pokazywaniem faketa. Pamiętacie może na Sri Lance, jeszcze w Weligamie też yy, mały chłopak pokazywał faketa i tam w, na Sri Lance dosyć często mi się to zdarzało ogólnie, że jakieś dzieciaki pokazały, pokazywały palec. Nie wiem, czy to nie jest w ich mniemaniu coś takiego, co się pokazuje białemu człowiekowi. Naprawdę nie wiem. Jeżeli macie o tym jakieś pojęcie, to, to dajcie znać. Całkiem możliwe, że to jest po prostu środkowy palec i, i nie ma co się doszukiwać y, drugiego dna. Aczkolwiek nie jestem tego pewien. No ale na tym boisku do kosza też atmosfera nie była do końca super. Czułem tam jakieś takie dziwne wibracje, więc nie, nie, nie zostałem tam zbyt długo. To jest to, o czym mówiłem, że decyduję na podstawie uczuć, tak? Czy w danym miejscu zostanę, czy nie zostanę, czy na, będę nawiązywał większe interakcje, czy nie. Tam były wzroki takie nie do końca. Troszeczkę to była taka filipińska patologia, także się stamtąd szybko zawinąłem. No i ten koleś, który pytał się o koszulkę i cała ta atmosfera tej grupki też nie do końca była fajna. Także tak jak mówię, nie wszędzie jest super i, i na Filipinach też mogą być takie zakamarki nie do końca przyjemne. No, ale ogólnie teraz jest przyjemnie i <laughs> życzę wam przyjemnego dnia. Trzymajcie się, hej.